Królewskie Muzeum Morskie Karlskrona. No jeszcze grzejemy przynajmniej w muzeum.
I Sverige. Den unge adelsmannen Gustav Eriksson Vasa. Men framförallt var landet ett sjörike som band samman av vatten av rivalerna. I slaget vid Femern 1644.
Ile pokładów, zobacz. Beczki.
Zmęczony?
Zmęczony. Ciężka robota. Siarka. Kula. Tu się działo, nie? Robota to była, kurde. Ten musiał trzymać, żeby to nie za daleko odjechało. Wiesz, nie było znieczulenia. Cieli na żywca. Piłka do cięcia kości. To są te przody statków, nie? Rzeźbione. Galiony. Torpedy. Jak wieżowiec. Nie no, to już jest kawał lunta. To jest łoże do torpedy, nie?
Tak. Tu drugi kibel mamy. Ty dwa kible miałeś.
Też jest... Patrz, Artur, a tutaj są koje znowu. Ale tu musiało być ciasno. Można się było przytulić do torpedy. Stanowisko dowodzenia. Peryskop. Patrz, jakie grodzie są, nie? W razie czego to można tą część odgrodzić. Ja pierdziule, ciasnota tutaj jest niesamowita.
Na działko, dwie torpedy, kuter rakietowy. Wiatr na wantach gra. Też zamknięty. Ach. Wiatr i deszcz. O. Nie wiem, czy to jest sens jeszcze zakładać to.
Aż poczułem smak słonej wody. Neptun się wkurzył. To już jest taka zatoka, jest trochę spokojniej, nie? Tam widać, jak szumi. Aspö. To jesteśmy na Aspö. Tak wyglądamy. Gdzie my przyjechaliśmy? Wy tam sobie siedźcie i pijcie kawę spokojnie.
To jest okej. Okej.
Ale walczymy dalej. Mimo że jest sztorm na Bałtyku, nie można się poddawać.
Nie pierwszy, nie ostatni sztorm.
No właśnie. Damy radę, przeżyjemy to. Jest. Co tu jest? Wariuje ekran. Dobra. Drottninggatan Castle. Jedziemy do zamku. Miejscowość Lokanadem. Ciężko mi mówić, jest tak zwiemnięta twarz. To jest zamek. Nie można ukręcić.
Nie, tam jest łańcuch. Z tamtej strony.
Będziemy sobie obejrzymy, będziemy tam Tam idzie wejść.
No, najwyżej, nie? Musicie to zobaczyć. Tu jest taka cisza i teraz uwaga. To nam kolejna miejscowość, Elenaben. Zauważyłeś, Arturze, że wcale nie pada?
Kurde, faktycznie.
Nie? Ale patrz, wszyscy mają te lampki w oknach, nie? Albo gdzieś te.
Jakie mam
No Szwedzi tak mają, albo lampki mają w oknach, albo mają świeczniki. Taki jakiś zwyczaj mają. I wiesz, wcześniej jest ciemno i w ten sposób sobie, wiesz, robią jasno, nie?
Aha.
A na tej wyspie wszystkie domki mają albo kolor taki czerwonej cegły, albo taki żółty. I flagi obowiązkowo.
Jak tu pięknie.
Pięknie. Teraz takim łukiem jedziemy. Jedziemy asfaltem. Jedziemy wreszcie z wiatrem. Robi się ciemno. Jest zimno, deszczowo. Do domu daleko. Bardzo daleko. A nawet jeszcze bardziej niż bardzo daleko. Bo na jakiejś wyspie na Bałtyku. Miejscowość Ryd.
Charakterystyczne takie, zobaczcie, są no, płotki z tego kamienia. Wszystkie domki ten sam kolor. Salon. Tu? To nie? Aspö Kyrka. Cmentarz. I tu jest jakiś kościół jeszcze. Nie wygląda na taki ewangelicki. Oczywiście to wiadomo, ale wygląda jeszcze na taki neogotyk. A tam widzimy zatokę. Mówię, myślałem, że tam, wiesz, na lewo. Chyba tam.
Chyba tam, no mieliśmy tam chyba jechać.
Faktycznie, tak. Myślałem, że jak zamknięta, to wiesz, to...
A to było zamknięte?
No, znaczy był, wiesz, ślepa, nie?
Aha.
No to jedziemy. Ślepą. Ale Szwedzi do tych rowerów nie przywiązują wagi. Te rowery są takie jak u nas w czasach PRL-u. Nie mają szaleństwa na rowery jakiegoś. To musi wyglądać i być ekstra. Chyba tu, co?
Muzeum.
No.
Wiesz co? Ja mam, żeby w prawo i w lewo zaraz.
W prawo, w lewo. No to może faktycznie tam trzeba jechać później. O, no. Mamy przeszkodę.
Co?
Mamy przeszkodę. Musiało się niedawno zwalić.
A to jest chyba pasów.
No właśnie.
Co jest?
Wiesz co? Może przerzucimy rowery, co jakoś tutaj?
To ja w ogóle to my zjechaliśmy z drogi, nie?
To co?
To my zjechaliśmy z trasy.
Ja. Faktycznie. Wracamy.
No, znaleźliśmy drogę, ale bardzo ostro żeśmy zjechali. Tu jest to muzeum. Ale znowu gdzieś zjechaliśmy. Aj, gubimy się. Znowu zjechaliśmy. Okazuje mi, że znowu zjechaliśmy.
Zjechaliśmy?
No.
A jest muzeum, patrz.
Aha.
Zamknięte. Nie, nie zjechaliśmy.
Nie?
Nie, ale nie przejedziemy, bo jest zamknięte.
Na muzeum tak.
Kurde, nie mam czym już wycierać tej tarczy. O, trochę nam jeszcze do tego promu zostało.
10? 11?
Nie, nie, nie. Nie, no tak przez całą wyspę, tak.
Aha.
Od lewej do prawej. Ale kurwa, którędy jechać teraz?
No właśnie, czyżby tu? To.
O, to tam. Możemy spróbować.
No bo mi w ogóle pokazuje, nic nie pokazuje w tej chwili. Nie ma w ogóle strzałki. No chyba spróbujemy, co?
Spróbujemy.
Ech, która strona? Ani tak, ani siak. Już tędy jechaliśmy. Promy odchodzą co pełną godzinę, więc już jeden nam uciekł. Najlepiej byłoby zdążyć na ten następny prom. No pogubiliśmy się mocno. Żadna droga nam nie pasuje. Musimy jak najszybciej dojechać do promu. Jest naprawdę bardzo, bardzo zimno. Temperatura jest niespełna 8 stopni. Jesteśmy przemoczeni, zziemnięci. Naprawdę czas już na to, żeby dojechać już do promu. A później do terminala. Jedziemy już po Google'u, normalnej drodze, żeby jak najszybciej dojechać na prom. I tak jeszcze sporo kilometrów przed nami. Co? No. Tutaj pokazuję. Ale myśmy tędy jechali, nie? Dojechaliśmy do promu. Wracamy do terminala. Jesteśmy w Karlskronie.
Dobry wieczór. No i tak zakończyliśmy naszą podróż dzisiaj. 70 km prawie. W strasznej ulewie, wielkim wietrze. No już leżymy sobie w kajucie na Stena Line. Estella, chyba jakoś tak się nazywa ten prom. Zobaczcie, jak ładnie się suszą rzeczy. Bardzo dzisiaj buja. Jest tam chyba 7-8 w skali Beauforta. Więc popatrzcie na te rzeczy, jak chodzą. Ale skończyliśmy, dojechaliśmy. To by było na tyle. Do następnego. Pobudka! 8 rano.
God morgon, mina damer och herrar. Vår gemensamma resa närmar sig sitt slut. Vi anländer till hamnen om cirka en.